E, witajcie, z tej strony Sebastian i Agnieszka tam, a, w rogu. <laughs> E, dzisiaj pokażemy wam przejazd z, z naszego osiedla do sklepu takiego z ciuchami. Ogólnie pod... W Polsce jest tak, że jak wyjdziecie sobie z mieszkania, to najczęściej wszędzie da się dojść na piechotę, za wyjątkiem takich większych centrum handlowych, prawda? I tutaj zobaczycie, jakie są odległości na Florydzie. Będziemy przejeżdżać najpierw obok takich sklepów spożywczych oraz yy, ogólnie tutaj są strefy, prawda? Czyli strefa mieszkalna, handlowa, przemysłowa. I pokażemy wam właśnie, w jakiej odległości jest pierwsza strefa handlowa, w takiej, taka, yy, taka z mniejszymi sklepami. I pojedziemy dalej do kolejnej strefy handlowej, gdzie, gdzie te sklepy są już znacznie większe. No i zobaczycie właśnie, jakie odległości tutaj są. Z tym, że zaznaczam, iż my specjalnie tak dobieraliśmy mieszkanie, aby było w miarę blisko do mojej pracy, do oceanu, do stref handlowych. I no i dosyć nam się to udało, prawda? Bo wszędzie, wszędzie mamy blisko. I pamiętajcie, że nagrywać będziemy za pomocą tej kamerki H D. E, jak to było? GoPro Hero dwa. <laughs> E, czyli to nie jest taka dedykowana kamerka pod, e, pod, jako dashboard kamera do, do filmowania w samochodzie, ale tamta, tamta się zepsuła i będziemy z tej korzystać, więc dźwięk raczej rewelacyjny nie będzie. Mam nadzieję, że to jakoś wytrzymacie. E, Okej, no to tyle i ruszamy. Swoją drogą pogoda nas nie rozpieszcza od dłuższego czasu.
No, wygląda na to, że będzie padało zaraz.
Pada od kilku tygodni.
I nie mamy umbrelli. <laughs>
<laughs> Umbrella, Ela, A. Najgłupsza piosenka w historii. Wiesz co, ja sobie troszkę szybkę zmoczę.
No tu mnie zaskoczyłeś.
Czym cię zaskoczyłem?
To sobie czyścisz szyby, bo zawsze masz taką zapopraną i ci to nie przeszkadza.
No ale żeby coś było widać.
<laughs> La, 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 la.
To gdzie mam najpierw podjechać? Bo pamiętasz, planowaliśmy coś takiego, że ja pójdę na chwilkę też do tego, yy, do, do Office Depot i poszukam kabelka do tego mikrofonu, nie?
No okej, no to wysadzisz mnie pod sklepem tam z tymi ciuchami i przejdziesz sobie na drugą stronę, a potem tam przyjedziesz.
Masz telefon?
Um.
Tylko, tylko ja się boję, że ci nie będzie działał ten telefon wtedy, jak my się znajdziemy.
No, do, dochodźmy lepiej razem, bo...
A ja wiesz, też długo będziesz robiła ten, wiesz, te swoje zakupy, ja bym chciał z godzinkę spędzić w tym, wiesz, w tym drugim sklepie.
A chcesz też nagrać, tak, ten sklep?
Aha, właśnie. Dobra, to, to idziemy razem. Co tam z tyłu? Zamknięty jest bagażnik?
Tak. A długo, no. Nie wiem, może tylko kupię dwie bluzki, jak tak ma być jutro, to faktycznie.
No bo... Mhm.
Zobaczę po prostu, no. Nie skończy się tak, że nic nie kupię, jak zazwyczaj. <laughs> Ale... I dres dla Muńka.
Rzadko się widzi, nie? Żeby, żeby dzieci chodziły tak tutaj chodnikiem.
Znaczy tutaj tak, z tych tutaj oni sobie tu...
Chyba że z tych właśnie osiedli obok.
Właśnie się tam błyskało.
No bo jakaś, wiem, że jutro też ma być taka pogoda, dlatego nie wiem, co będzie z tym grillem. Oni naprawdę mają grilla pod daszkiem?
No wiesz, on ma tam taki ten drewniany cały ten i tam grill stoi z boku, on ma zadaszenie.
Aha. No ale grill nie jest pod dachem, grill jest normalnie, na... chyba że może nie przy...
Jezu, ono ma go na kółkach, tak?
No, może.
On stoi z boku. Razy, Boże, u nas w domu rodziców, bo wiesz, wielki grill, nagle zaczęło padać, to wiesz co, no grill był pod oknem, padał deszcz, ale pod zadaszeniem, pod balkonem i przez okno się przekładało to, no nie?
<laughs>
<clears throat>
Ciekawe tym, czy będzie nas słychać w ogóle, co mówimy. Jeżeli tak, to po prawej stronie teraz właśnie zaczęła się pierwsza ta taka strefa handlowa.
Czyli trzy minuty drogi stąd.
No, bardzo blisko i tu, tutaj można dojść na piechotę.
Się stąd. Boże, ja pierdzielę.
Z naszego domu można dojść tutaj na piechotę, z tym, że jest to na tyle daleko, że potem przytargać jakieś tam siatki z zakupami, to, to może być problem mimo wszystko.
Ja już kiedyś targałam.
No.
Nawet nie problem przytargać, ale po prostu jest tak gorąco, że naprawdę to jest męczące po prostu chodzenie z tymi zakupami.
Mhm. Nawet teraz, co prawda jest deszczowo, jest pochmurno.
Tak naprawdę na nogach to się tutaj idzie dziesięć minut.
No.
Nasz kochany Publix.
Ale zobacz, że tutaj jaki korek dzisiaj, co się stało.
Weekend jest, ludzie z plaży wracają, tak?
No właśnie z plaży, <laughs> dlatego jestem zaskoczony, że w taką pogodę z plaży.
No ale się stało, wiesz, jeszcze dwie godziny temu to na balkonie tak świeciło słońce, że sama chciałam się wyjść opalać.
Mhm. Zobacz, wiatr się wzmaga. Swoją drogą ten pierwszy huragan już przeszedł, ale drugi teraz się zbliża i ale on od południa minął Florydę, tam bardziej w stronę Meksyku poszedł, ale zobacz, jak wieje, na te drzewa spójrz.
Był jakiś huragan? A. Znaczy tutaj generalnie jest tak, że świeci słońce, a za pięć minut leje tak, po prostu szybko się zmienia pogoda, no nie?
Jak w górach.
No.
<laughs> A to przyznaję rację, że faktycznie to się szybko pogoda zmienia. Tak już dawno nie widziałem, żeby mocno wiało, chyba że tak naprawdę jest, wiesz, yy, huraganowo.
Fajnie. No, będą mieli sprzątali.
Pojedziemy tam jedynką czy autostradą?
Tu teraz w, w prawo skręcamy, nie? I na Sherry...
Czy jedynką? Stirling.
Styl.
Też mi ktoś tam po mnie pojechał, bo powiedziałem, powiedziałem, że idziemy zobaczyć Burger Kinga.
Nie mówi się burger, tylko burger.
O Jezus Maria.
<laughs> No ale z drugiej strony, to jak powiesz w Polsce? Hamburger?
To tak jak jest tym Chicago, tak?
Czy... No ale czekaj, jak pow...
Chicago, Chicago, kur...
To zależy, tylko właśnie jak powiesz w Polsce? Hamburger czy hamburger?
No właśnie.
A my jesteśmy Polakami, mówię do Polaków i mówię po polsku, no nie? Ja mówię, zdaję sobie sprawę z braków moich językowych, ale niektórzy się tak, tak się czepiają.
Ale tutaj jak rozmawiamy ze znajomymi, mówią normalnie Burger King, tak samo wszyscy inni, czy marki, Anie i tak dalej, no.
No zgadza się, wszyscy tak mówią. Tak samo właśnie tak jak mówisz w tym Chicago albo Chicago. I jedna i druga wersja jest poprawna, się okazuje, no nie? I czepianie się, że ktoś powiedział Chicago albo Chicago, nie ma sensu, ponieważ obie są poprawne. Jak się nie mylę, jak to było, że ci, co mieszkają w Chicago, mówią Chicago chyba, a ci, co tam, a ci z zewnątrz mówią Chicago.
Tak, tak.
A, ja, a może odwrotnie, nie pamiętam. Ale wiem, że jedna osoba wypowiadała się na ten temat, która ma mało o tym pojęcie i właśnie powiedziała mi wyraźnie, że jedna i druga forma są poprawne.
Ci, co się czepiają, no to niech sami sobie tutaj ciekawe, czy tak poprawnie będą mówili wszystko.
Znaczy ja sobie zdaję sprawę, oj, zablokuję, a nie, nie zablokuję. Ja sobie zdaję, tak mówię, sprawę z moich braków językowych, ale i tak nie jest najgorzej. Ale te kaczuchy.
No prawda jest taka, że ci, co się najwięcej czepiają, tak naprawdę mają jeszcze większe braki językowe, podejrzewam.
Nie, nie, no właśnie nie zawsze. Czasami jest tak, że ktoś jest dobry w czymś, na przykład, nie wiem, skończył polonistykę i on ci każdy błąd wyłapie. No okej, w porządku.
No, no to już polonista.
Znaczy, ja mówię, że to jest złe, ponieważ ja też jestem za tym, żeby zwracać komuś uwagę, jak się myli, ale jak to są jakieś takie naprawdę rażące błędy, no nie?
Tak, włączać i włączać.
<laughs> Mi spokój.
<laughs> W końcu cię nauczyłam. <laughs>
Przynajmniej się pop- samo poprawiam, no nie? Zdaję sobie sprawę z tego błędu. Tak kiedyś kolega mnie nauczył, że nie mówi się przyszłem, tylko przyszedłem.
Tak.
A ile mu to zajęło? Ze trzy dni. Ty masakra, już do, dawno tutaj takiego korka nie, nie, nie uraczyłem.
Nie uraczył.
Ja lubię ten wyraz.
Nie, czekaj, jeden z filmików. O co to chodziło? Zasmakować, ale też było takie... Zasmakować? Już nie, no nie kojarzę, to tam też było zabawne.
Wiesz co, ja chciałem, kurczę, jak dojedziemy, to chciałem dziennik nagrać na zewnątrz, nie wiem, ale wiesz co, wziąłem, ten, na szczęście wziąłem, wziąłem, tak? Mikrofon. Wiem.
<laughs> Wiem, ale wiesz, że tam jak masz te...
<laughs> A ten można popaść w paranoję potem, nie?
No dlatego nie przejmuj się. Wiesz, jak masz yy, te sklepy wzdłuż, normalnie masz zadaszenie, więc no luz, tutaj naprawdę nie ma problemu.
For rent. Ciekawy jestem, ile kosztuje wynajęcie takiego, takiego budyneczku jak ten, ale pewnie z pięć tysięcy miesięcznie albo dziesięć.
Hmm.
Z tym, że jakby to był, nie, więcej, bo to jest duże.
Ale zobacz, jak bardzo dużo jest takich miejsc pustych, no nie? Takie pobudowali budynki, coś tam kiedyś było i to wszystko upadło.
No tak, to po lewej, zobacz, te B M W tutaj.
Wszystko puste.
Aha. Dalej kryzys. Przecież tutaj był jeszcze niedawno salon, no nie?
Hmm?
Ale mo- moim zdaniem lokalizacja jest tutaj świetna, ponieważ to jest przy jedynce.
Czasem na bardziej, na, na większych zadupiach, no nie? Te salony jakoś tam funkcjonują.
No. Ale wiesz, z czego to wynika? Bo z tego, co zauważyłem, to salony trzymają się blisko siebie, czyli jest na przykład, nie wiem, dwadzieścia salonów samochodowych obok siebie i jak ktoś szuka samochodu, to właśnie jedzie w tamto miejsce. A to jest odosobnione.
No jest taka strefa znowu, no dokładnie.
Tutaj było odosobnione i może dlatego oni sobie zbankrutowali, albo zarobili więcej, zarobili dużo i przenieśli się w jeszcze lepsze miejsce, no nie wiem. Czekaj, wiesz co, zjedziemy troszkę na lewo, bo tutaj...
Mogliby tu kasyno zrobić.
Ale ty swoją...
My tak będziemy skręcać.
No wiem właśnie, ale zobacz, jak on cwaniaczy, no bo może...
Co on?
No bo ja też będę jechał w prawo, jakby nie patrzeć i tutaj wiele osób...
No to jedź za nim.
Nie, nie, no to jest łamanie prawa, no co, po trawniku jedzie i... Sorry bardzo, ale tutaj wiele osób może jechać w prawo na skrzyżowaniu i nie robią tego, co on.
To też puste, widzisz, jakiś low.
No nie wiem, czy puste.
No widać, że to takie jest. Chociaż nie wiem.
Ty, ale powaga, masakra, będziemy jechać tam dwadzieścia pięć minut.
Nie no, że już zaraz będzie to.
Oby na jedynce nie było korka.
Okej. No to wszystko z plaży idzie, wiesz, mówię ci. Zaczęło się chmurzyć i...
Ale powaga, ja przyznaję, że faktycznie masz rację, że chyba wszyscy z plaży uciekają, bo się boją, że...
Wiesz, że w tygodniu mało kto stamtąd jedzie, żeby był taki ruch.
Aha.
W weekendy najbardziej. Jest takie zatłoczone.
Ale właśnie słuszna uwaga, że wcześniej było słońce, dużo osób było na plaży i ci wszyscy teraz uciekają, ponieważ się, wiesz, zrobiło pochmurno i zaczęło padać. Tylko nie wiem, czy, bo o dwunasta, trzynasta mamy u nich być. Najwcześniej o trzynastej bym y, pojechał, żeby za wcześnie nie być.
Dzwonimy się, no dokładnie. Wiesz, jeszcze może być taka opcja, że Marek jutro się będzie czuł jeszcze gorzej, tak? <clears throat> Wstaniemy, normalnie zadzwonimy, na spokojnie. Lalunie.
Come on, come on, come on. Jedziemy, nie czekamy. Tutaj nie lubię prawym pasem jechać, bo są te studzienki. To rzadko się tutaj spotyka, żeby takie... O, patrz, wjedziemy.
O, e, no to tutaj to jeszcze są. Tutaj to one są przynajmniej yy, płaskie takie, a wiesz, jak masz w Polsce nieraz one tak grubo wystają na ten.
No tutaj jedna nie jest. Tutaj po lewej stronie. Znaczy, no zależy, nie ma co generalizować, aczkolwiek stan dróg w Polsce pozostawia wiele do życzenia.
Tu przynajmniej nie kradną tych e, studzienek, przecież w Polsce kradli i sprzedawali.
Nie kradną.
Jak to? Ile razy było tak, że kradli przecież i sprzedawali na złom?
Naopowiad- nasłuchałaś się bajek. Hmm.
A Jezus, nawet już nieraz czytałam.
Tak?
W jakimś tam miejscu pokradli studzienki i ci, ci...
A przy takiego czegoś w ogóle nie powinno się przyjmować na złomie.
Normalnie złomują.
Wiem, że kiedyś było tak, zmienili prawo, które miało uchronić przed kradzieżami złomiarzy i chodzi o to, że musisz powiedzieć, skąd masz daną rzecz. Czyli, i, i, i doszło do tego, że ktoś przynosi tory kolejowe albo jakiś tam kawałek trakcji, no nie, jakieś, jakieś tam powiedzmy, nie wiem, kable i, i ten, i mówi, że znalazł na śmietniku.
No i co? I jak mu to ten?
No właśnie o to chodzi, że to, ma, to jest martwe prawo, no nie? Co nie zmienia faktu, że powinien być... Z... Nie no.
Ciężko teraz właśnie powiedzieć, bo z jednej strony w Polsce jest bieda i dlatego często ludzie kradną. No to, to trzeba przyznać.
Czy bieda, no są takie dzielnice, bo nie wszyscy, no tak?
Tak i...
No ale z drugiej strony ci bezdomni, no większość z nich tak naprawdę ze śmietników to bierze, no nie wszyscy kradną, tak? Ale z tego też mają jakoś, mogą żyć, no przynajmniej.
No zgadza się, zgadza się. I weź teraz tutaj znajdź złoty środek, no nie? Bo z jednej strony jest dużo właśnie takich typowych cwaniaków, złodziei, co nie chce im się pójść do pracy i wolą kraść, a z drugiej to niektórzy są doprowadzeni do ostateczności. Jeżeli on nie ma co dzieciom do garnka włożyć, to chwyta się wszystkiego, no nie? French wanilia, co to jest?
Gdzie?
On ma tutaj, widzisz, za szybą.
O. W tym też jeszcze nie byliśmy. Crunch? Crunch? Jak to czyta się?
Czar...
Chicken Charge.
Nie widzę tam stąd.
Charge? Chicken? Nie. Jezu, no facet jedź. Uff, ta rakieta. No i jak będziemy wracać, no bo wiesz, jak tam pojedziemy do Ani, ja wiem, coś tam trzeba, nie wiem, kupimy jakieś picie czy coś, żeby tak z pustymi rękoma nie jechać, a jutro mogą być sklepy zamknięte, bo to święto.
A, właśnie, to tak.
Więc musimy po drodze zjechać i tam jakiś kawałek mięska.
Ty...
Ona mówi, że generalnie ma, ale nie wypada tak jechać bez niczego, tak?
Mhm, ale nie bierzemy żadnego alkoholu. Oni nie piją, a my też nie będziemy pić, bo samochodu.
Ty już.
Nie, no to nie wypada, to jedna osoba będzie piła, a reszta nie, to tak przeszkadza.
No to nie przeszkadza, no to Boże drogi, że przeszkadza. To ci powiedział, że przeszkadza, mi to nie przeszkadza.
No mnie to przeszkadza.
Aha.
Oj, już coś leży na ulicy. Oj, chyba się nie zmieścimy.
Dobra, mamy coś do jedzenia na jutro? Czy też musimy jeszcze skoczyć do sklepu?
No jak idziemy do nich, to trzeba kupić tak, żeby coś tam zawieźć. Już tam się nie musimy martwić o jedzenie jutro w domu, nie?
Aj.
Zdążysz.
Nie będę ryzykował. To jest to, że oni zasłaniają. Na przykład nie wiem, czy on tam coś za nim jedzie, czy nie. Wiesz co, jadę.
No ale masz prawo.
Yy, to gdzie najpierw jedziemy? Tam od razu do tego swojego sklepu?
To najpierw potem swój kabel.
Okej, tu jest ta, bo tu jest ta, skrep, jest ta strefa handlowa. Tylko yy, kabel przedłużający do, do mikrofonu.
A w ogóle co ty chcesz kupić?
Między mikrofonem a kamerą. Ale to mo może poczekać. Wiesz co? A okej, to zaparkujemy tutaj, a potem już na dłużej tam pójdziemy, okej? To jest znowu cztery znaki stopu. Dobra. Tu, tu, mhm.
Tu możemy jedzenie kupić, już.
Do tego Office Max pójdziemy, a później tam już do tego sklepu z ubraniami, ale to jest zamknięte chyba. Nie, nie, sorry, otwarte. Tutaj w każdym razie jest około, nie wiem, dziesięciu takich większych sklepów, no nie? Sieci. Sklepy sieciowe. Dobra, no to tyle. No nagramy teraz jeszcze jakiś krótki dziennik, wiesz?